Dzisiaj o miano co lepszego walczyć będą telewizory. Te dwa telewizory konkretnie. Sprawa jest trudna, bo ocenianie obrazu z telewizora na innym ekranie jest tak dobrym pomysłem jak wypad do domu publicznego z narzeczoną u boku. Ale i tak będę Was do tego gorąco namawiał. Nie do wypadu do domu publicznego, ale do oceny obrazu z telewizorów. Specjalnie dla Was ten odcinek został nagrany w 4K. I w 4K został też wyemitowany. Tu sobie możecie zmienić rozdzielczość, klikając na to kółko zębate. Prawdopodobnie efekt nie będzie taki, jakiego się spodziewacie, ale zmienić rozdzielczość możecie. Ale nie musicie. Ale możecie. Dobra, chyba czas zacząć. O fachową ocenę tych telewizorów mógłbym poprosić eksperta, który wskazałby ze szczegółową argumentacją, który obraz jest lepszy. Ale czy taka ocena ma dla Was jakiekolwiek znaczenie?
No, wiele telewizorów, które są obecnie dostępne na rynku, no nie są w stanie oddać jasności i koloru oryginalnego obrazu, prawda? No, to jest to problem, który jest jakby rezultatem skomplikowanej optycznej struktury wyświetlacza i
Nie. Dlatego zamiast eksperta wystąpię ja. I nie będę gadał, tylko po prostu Wam to pokażę. Oba telewizory wyświetlają obraz w Ultra HD. Oba mają upscaling, czyli materiał np. 1080p sztucznie podniosą do wyższej rozdzielczości. I właśnie obraz w Full HD będzie polem testowym. Oba telewizory ustawiłem w standardowy tryb obrazu i wybrałem chyba jeden z najlepszych polskich seriali. Z najlepszymi aktorami. Ale nie będziemy się na tym skupiać. Skupmy się na obrazie. Tak wygląda na telewizorze LG. A tak na Philipsie. Ale seriale, nawet te najlepsze, w końcu mogą się znudzić. Telewizory przestawiam w tryb kinowy. Do obu podłączyłem taki sam odtwarzacz. W obu puściłem ten sam film. Porównajmy. Z daleka wygląda to tak. Ale spróbujmy się temu upscalingowi przyjrzeć trochę bliżej. Tak wygląda to na LG, a tak na Philipsie. Nie zawsze jednak oglądacie film z nosem w ekranie. Czasem patrzycie na telewizor z boku. Jak wygląda sprawa z kątami widzenia? Tak. Co oznacza, że w obu przypadkach nie musicie siedzieć przed telewizorem. Wystarczy, że będziecie siedzieć obok. Opowiadanie o telewizorach 4K, nie odpalając na nich filmów w 4K, jest może i dobrym pomysłem, ale coś mi mówi, że włączenie filmu 4K byłoby pomysłem nieco lepszym. Oto natura w 4K. Na LG I na Philipsie. Sami możecie ocenić, na którym wygląda bardziej naturalnie. I być może zauważyć, że Philips sztucznie podwaja liczbę klatek. Nie zauważyliście? Ja też nie. A podwaja, żeby było jeszcze bardziej naturalnie. Tyle tylko, że umiejętność oceny tego, co jest naturalne, straciłem mniej więcej wtedy, kiedy okazało się, że doktor Szczyt zna dużo lepiej większość moich koleżanek niż ja. Na szczęście zwierzęta, przynajmniej mam takie wrażenie, nadal potrafią naturę od sztuczności odróżnić. Taki kot na przykład. Tak, test kota powinien się w tym przypadku świetnie sprawdzić. Ta. To doprowadza nas do wniosku, że naturalnie byłem w błędzie. Więc dajmy spokój już tej naturze i skupmy się na jakichś fajnych funkcjach. Ambilight. Funkcja starsza prawdopodobnie od waszego młodszego rodzeństwa. I być może od niektórych z was. Pierwszy raz pojawiła się w telewizorach Philipsa w 2004 roku. I moim zdaniem jest świetnym potwierdzeniem tezy, że 12 lat to wcale nie jest zbyt wiele. Nawet w technologii. Skoro jesteśmy przy kolorach. Zrobiliśmy zdjęcie tego kolorowego paska. Zdjęcie, jak widzicie, wyświetla się na telewizorze. Teraz przykładam pasek, któremu zrobiliśmy zdjęcie, do zdjęcia paska i to samo robię na drugim telewizorze. Wnioski możecie wyciągnąć sami. Moje są takie, że jest to bardzo kreatywny test i prawdopodobnie w takim samym stopniu nieprofesjonalny. Dlatego zostawmy już temat obrazu i zajmijmy się dźwiękiem. Przedstawiam Wam rodzinę. Nazwijmy ich Nowakami. Na co dzień nie chodzą tak ubrani. Założyli te kostiumy, bo powiedzieliśmy im, że wystąpią w teleturnieju. Oczywiście skłamaliśmy. Choć pewne podobieństwo do programu, który być może widzieliście kiedyś w telewizji, możecie tutaj zauważyć. Są na przykład trzy bramki. Za dwiema stoją telewizory. Za jedną znajduje się inne źródło dźwięku. Rodzina ma za zadanie posłuchać tego samego utworu, emitowanego kolejno z każdej bramki, a następnie wybrać tę bramkę, która ich zdaniem brzmi najlepiej. Nie, nie kazaliśmy im tańczyć. Choreografia jest ich autorską propozycją, dlatego nie będę wam przez chwilę przeszkadzał w jej podziwianiu. Kiedy ostatnia bramka skończyła grać, poprosiliśmy rodzinę o podjęcie decyzji. Oto ona.
Razem wspólnie z żoną powiemy bramka numer 3.
Zobaczmy, co znajdowało się w bramce numer 1, której nie wybrali. Telewizor Philipsa.
Zobaczmy, co znajdowało się w bramce numer 2, która też nie zyskała uznania rodziny. Tania wieża stereo. A co znajduje się w bramce numer 3? Nie będę przeciągał, bo nie trudno się domyślić. Telewizor LG.
Jest! Jest! Zobacz, telewizor! Telewizor!
A zatem, jeżeli myśleliście, że głośniki w telewizorach są gorsze niż te w tanich wieżach, to ząg. Głośniki w LG są lepsze. Przynajmniej zdaniem rodziny przebranej za neandertalczyków i prehistoryczne zwierzęta. Przejdźmy jednak do spraw nieco większej wagi. Mam wrażenie, że ci dżentelmeni wiedzieli o telewizorach, które dzisiaj testujemy wszystko, zanim zaprosiłem ich do programu. Na wszelki jednak wypadek poprosiłem, żeby zapoznali się z instrukcjami obsługi. Skończyliście? A zatem czas na test obsługi i systemów operacyjnych. Stoją na bieżniach, więc słusznie się domyślacie, że czeka ich wyścig. Ile metrów pokonają, zanim uda im się wykonać kilka prostych operacji? Im mniej, tym lepiej. Pierwsze zadanie to znalezienie w internecie liczby ludności Tadżykistanu. W teorii dla LG powinna to być bułka z masłem, bo ma sterowanie głosowe. W praktyce...
Taki dzistan.
Co?
Taki dzistan.
Jaki?
Taki dzistan.
W praktyce to się może nie udać. Po przejściu na sterowanie ręczne nie jest jednak aż tak źle, jak się spodziewałem. I choć pilot Philipsa ma pełnowymiarową klawiaturę, LG mógłby wygrać tę konkurencję. Niestety posługiwanie się wskaźnikiem, kiedy jesteś w ruchu, do najłatwiejszych zadań nie należy. Powiem więcej, jeżeli nie macie wystarczająco dużo samozaparcia, wasze działanie może zakończyć się rezygnacją. 1-0 dla Philipsa. Zadanie drugie. Uruchomienie Netflixa. To faworyzuje zdecydowanie Philipsa, który przycisk Netflix ma na pilocie. Ale po jego wciśnięciu usługa uruchamia się zaskakująco długo. W LG, kiedy uda się już trafić rozbieganym wskaźnikiem w odpowiednią ikonę, Netflix ładuje się szybciej. Ale i tak tę konkurencję wygrywa Philips. Kolejne zadanie. Polubić ostatniego posta na Facebooku Jenny Jameson. Panowie są w tym wieku, że Jennę kojarzą. A zatem bez zbędnych wstępów zaczynamy. Najpierw logowanie. W LG jest to prawie niemożliwe przez rozbiegany wskaźnik. W Philipsie problemem jest klawiatura, której klawisze trzeba wciskać dokładnie i z uwagą. Dołóżmy do tego fakt, że telewizory są oddalone jakieś 3 metry od bieżni i już wiemy, że tej bitwy raczej wygrać się nie da. Pozwoliliśmy więc chłopakom podejść bliżej i się zalogować. Po powrocie na bieżnię spróbują dokończyć to nieszczęsne zadanie. W teorii klawiatura na pilocie Philipsa powinna poradzić sobie zawodowo. W praktyce Facebook na Philipsie przestał odpowiadać. I mimo że oba telewizory są podłączone do tej samej sieci, LG z rozbieganym wskaźnikiem wysunął się na prowadzenie, by ostatecznie zwyciężyć.
Dotychczasowe zadania pokazują, że poruszanie się po ekranie jest dużo łatwiejsze w LG. Istnieje więc duża szansa, że finałowa konkurencja, czyli odpalenie ostatniego odcinka Co lepsze na YouTube, doprowadzi do remisu. Na LG odpalenie aplikacji zajmuje dosłownie sekundę. Na Philipsie odpalenie YouTube'a trwa nieco dłużej. I mimo że na klawiaturze łatwiej napisać Kuba Klawiter, to wskaźnik na pilocie LG okazał się od klawiatury na pilocie Philipsa w tym przypadku dużo skuteczniejszy. A zatem remis. Okej, macie rację, czynnik ludzki nie był tu bez znaczenia. Poza tym każdy, kto czytał choć raz papierową instrukcję obsługi współczesnego telewizora, wie, że jest tam napisane: nie zapomnij włożyć baterii do pilota. W 80 różnych językach. I z reguły to wszystko, więc panowie poruszali się trochę po omacku. Ale i tak nieźle im poszło. Żeby zachować jednak pewną uczciwość, muszę wam pokazać, że LG w cichym pokoju jest w stanie zrozumieć ludzką mowę. Tadżykistan. A wskaźnik i scroll na pilocie to naprawdę przydatne funkcje. Dzięki temu pierwszemu można dorysować okulary leniwcowi. Tym drugim przewiniecie listę aplikacji, których na LG jest dość sporo, ale zdecydowanie więcej pod tym względem do zaoferowania ma Philips. Dodatkowo macie dostęp do Google Play, co sprawia, że wybór jest jeszcze większy. Weźmy na przykład gry. Taki Asphalt 8 powiedzmy. Odpalacie, grafika wygląda najgorzej na świecie, ale macie do sterowania klawiaturę, na której jednocześnie można wcisnąć tylko jeden przycisk, co oznacza, że albo jedziecie prosto, albo skręcacie. Z reguły oznacza to tyle, że jeżeli chcecie mieć jakiekolwiek szanse w wyścigu, prędzej czy później wylądujecie na ścianie. Na szczęście są też gry specjalnie przystosowane do pilota. I tu już sterowanie działa lepiej, a przy odrobinie samozaparcia możecie się nawet w grę wciągnąć. Na LG próżno szukać wymagających gier. Możecie pograć w czołgi albo postrzelać sobie do animowanych zwierzątek. Jedno i drugie do pasjonujących nie należy. Ale koniec zabawy. Czas na test kompatybilności. Do telewizorów podłączyłem po 3 nośniki. Tani pendrive z marketu, lepszy pendrive i dysk USB 3.0. Z odczytem bez względu na rodzaj nośnika nie było na obu telewizorach problemu. Philips tak pokazuje zdjęcia, a tak wygląda odtwarzacz muzyki. Na LG zdjęcia można skalować i edytować, a odtwarzacz muzyki wygląda tak. Ale to nie jest ważne. Ważne jest odtwarzanie filmów. Razem z filmem na nośnikach znajdują się napisy. W trzech najpopularniejszych formatach. LG wykrywa napisy automatycznie i wyświetla w całkiem przyjemny sposób. Poza tym dzięki wskaźnikowi na pilocie możecie w każdej chwili przeskoczyć do dowolnego fragmentu filmu. W Philipsie przewijanie wymaga nieco więcej cierpliwości, a tak wyglądają napisy do filmów czytane przez Philipsa. I efekt prób zmiany tego stanu rzeczy na lepsze.
W końcu się poddaliśmy i doszliśmy do wniosku, że żyjemy w czasach, w których głównym nośnikiem danych jest smartfon. Wzięliśmy więc przeciętny androidowy telefon i spróbowaliśmy go podłączyć bezprzewodowo do telewizora LG. Jak to dobrze, że LG ma Miracast. Wyświetlanie zawartości smartfona na dużym ekranie to jest to, czego oczekiwałbym od współczesnego telewizora. Niestety Philips nie do końca się w tej sprawie ze mną zgadza i zamiast Miracast mamy takie wyświetlanie mediów na ekranie. Może bawić, ale tylko wtedy, kiedy macie zabawne media. A co z podłączeniem iPhone'a? Może to kwestia braku kompetencji, ale po kilku godzinach prób doszedłem do wniosku, że łatwiej do tych telewizorów podłączyć odtwarzacz VHS. I zrobiłem to. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że filmy z kasety na telewizorach 4K będą wyglądały gorzej. Niesiony tym optymizmem poszedłem o krok dalej. Próby podłączenia Pegasusa do Philipsa niestety skończyły się niepowodzeniem. Za to LG przeniosło mnie w świat wspomnień. I przypomniało, że nawet jeśli kiedyś umiałem grać w kontrę, to było to bardzo dawno temu i nieprawda. Wiem, że większość z Was nie ma w domu Pegasusa ani kaset VHS, ale na pewno są tacy, którzy mają. To dla Was. Nie czujcie się w mniejszości. Wyjdźcie z piwnicy i podnieście głowę. I to wszystko. Teraz wchodzicie na stronę, której adres pojawia się na dole ekranu i decydujecie, co lepsze, Philips czy LG. Macie czas do środy. A teraz wypadałoby się zorientować, które słuchawki z poprzedniego odcinka są lepsze według Was. Powiem Wam coś zaskakującego. Beatsy. Dlaczego są na głowie Karlita, a nie ładnie spakowane i przygotowane do wysyłki? Problem wyraża komentarz zwycięzcy. Krystiana. Wielu z Was decydowało się głosować na produkt, na który Waszym zdaniem głosowaliby inni, a nie ten, który Wam się najbardziej podobał. Rozumiem to, bo zwiększa to Waszą szansę na wygraną, ale zupełnie wypacza zasady tego konkursu. Prosiliście, żebym coś z tym zrobił. Beatsy w Media Markt kosztują około 700 zł, a do Krystiana wysyłamy bon. Bon o wartości 1500 zł. Co wydaje się być całkiem niezłym rozwiązaniem w przypadku słuchawek i nieco mniej niezłym rozwiązaniem w przypadku telewizorów. Ale 1500 zł już zostanie, więc jeżeli będę testował coś, co będzie warte 50 zł, wy i tak będziecie mieli szansę wygrać 1500. I będziecie mogli głosować na ten gadżet, który naprawdę wam się podoba, a nie na ten, który wydaje wam się, że wygra. Oczywiście spodziewam się fali hejtów w związku z tą rewolucją, jak i kilku osób, którym się to spodoba. Na pewno spodoba się to Krystianowi, którego serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Po prostu mów mi, kiedy mam zacząć mówić. Tadżykistan. Dobra, już.